Dziesięć.
In my heart there's a fire burning hard. Deep in my heart is desire for a star.
Przepraszam, w jakim to jest języku, bo ja nie nadążam?
I'm dying w angielskim.
Aha, dobra, okej.
Emotion, it's my world and fantasy. I'm living in my, living in my dreams. You're my heart, you're my soul. I keep the shine everywhere I go. You're my heart, you're my soul. I'll hold you forever, stay with you together. You're my heart.
Powiem ci coś nowego. Są na tym świecie rzeczy, które się nawet filatelistom nie śniły.
Dziewięć.
Listen and children listen to hear the sleigh bells in the snow.
Tomku, objawiłeś się jak Harry Potter. Myślałem, że, że nas zaczarujesz, jeszcze masz napis Champion. No, a ty się nie uniosłeś nawet nad centymetr.
Ty napisałeś, że umiesz śpiewać, a nie umiesz.
Nie umiesz śpiewać po prostu. Opowiedziałeś nam
Myślałem, że umiem.
To świetnie.
Ale,
Ale w szkole stwierdzili, że fajnie śpiewam.
No właśnie.
Osiem.
Nigdy nie opuści, ma sobie coś, chociaż w kiepskim guście śpi byle gdzie, robi co chce i na każdy temat zawsze wie. Turystyczna piosenka i na dobre i na złe, turystyczna piosenka dzisiaj śpiewać chcę, więc oddajmy jej głos, niechaj powie wam wprost, co nowego u niej słychać, jak i gdzie. Turystyczna piosenka i na dobre i na złe, turystyczna piosenka dzisiaj śpiewać chcę, więc oddajmy jej głos, niechaj powiem wprost, co nowego u niej słychać, jak i gdzie.
Siedem.
To ci nie zaśpiewaj to, co wczoraj.
Zobacz tam, jak gumisie skaczą tam i siam, bo gumisie cały świat już zna. Gumiś to fajny miś. Hokus malokus dostarcza złych pokus, a misie zwyciężą, na krawa to szok.
Ale fajnie tam z tymi rękami.
Tak, ja też podniosłem ręce, tak, tak odruchowo.
Fajnie, nie?
Jest dalej?
Chciałem tańczyć.
Jest dalej, ale ja myślałem, że mam przestać.
Nie, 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 to był odruch zadowolenia.
Nie.
Kontynuuj.
To...
Byłeś przy gumisiach.
Mhm. Abracadabra to czary i magia, sekretem jest przepis na gumisiowy sok. Tam hokus malokus dostarcza złych pokus, lecz misie zwyciężą, na krawa to szok.
Sześć.
Z lewej strony prezentuję się bardzo łagodnie, a z prawej jestem drapieżnym wilkiem. Z przodu tak, a z tyłu nieważne. Zaśpiewam piosenkę, którą napisałam specjalnie dla Idola i ma ona się stać super przebojem. Tak więc zaczynam.
Dobrze. A jak masz na imię, przepraszam?
O, nazywam się... Nazywano mnie wieloma imionami przez te wszystkie wieki, ale państwo mogą mnie nazywać Gabi, po prostu Gabi.
Gabi. Bo chciałbym, chciałbym cię jakoś móc wspominać, rozumiesz?
Mhm.
W, w swych snach, Gabi.
No, Gabi jestem. W swych snach, o Jezu. Świetnie.
No to spo, spowoduj, żebym nie zasnął.
Dobra.
Bardzo proszę.
Jeśli nie masz odwagi, by marzyć, nie będziesz miał siły do walki. Zwykły, szary człowieku, zostań idolem z podniesionym czołem na okładkach gazet, z twarzą uśmiechniętą.
Dzięki. Gabi, dzięki.
Czemu dzięki?
Bo chciałem się wypowiedzieć na twój temat.
Aha.
Mogę już?
Tak, oczywiście.
Masz wielki dar przekonywania, ale lepiej zostać akwizytorem. Nic w tym nie było.
Gabi, otóż jak zaczęłaś śpiewać, to było nieczysto.
Tak?
Nie wiadomo było, jaka to jest melodia.
Wiem, ale, ale ja mogę jeszcze raz. To po prostu,
Nie,
Nie, nie, nie, nie.
no pan...
nie, nie.
Każdy ma jedną szansę.
Wiesz, ile my z Jackiem możemy?
Włosy na żelik za złoty trzydzieści, bródka na żelik za złoty pięćdziesiąt, wąsy zakręcę na lokówkę i wydam na to chyba złotówkę, bo genialna jestem.
Gabi, dziękujemy. Ha, ha, ha. Czy mogę już?
Genialna.
Gabi, jesteś bardzo przekonywująca w tym, co robisz. Lepiej zostań akwizytorem, naprawdę. Dziękuję.
Nie mogę być
Robert?
Ja na nie.
akwizytorem.
Jestem przekonany, że będziemy cię bardzo długo pamiętać.
Nie. Nie, jeszcze raz zaśpiewam. Ja się nigdy nie poddam.
Dziękujemy.
Nie.
Czy jest ktoś na... Czy jest ochrona na sali? Proszę wyprowadzić.
Nie, nie, nie wyjdę. Powiedziałam już wcześniej.
No to my wyjdziemy w takim razie.
Obiecałam całemu mojemu miastu, że się dostanę i nie mogę stąd wyjść.
Dobra. Dziękujemy.
Nie, nie.
Następnym razem. Wiesz co, powiedz swemu miastu.
Zabij mnie, yeah, nim ona to zrobi.
Bardzo chętnie.
Zabij mnie, a to nic nie boli. Jeśli chcesz mieć święty spokój, zabij mnie.
Bardzo, Gabi, bardzo.
Zamknę oczy, wyczuwam wstrętny mrok.
Wszystkie sklepy z bronią już zamknięte. Gabi, ja cię bardzo proszę, opuść lokal.
Zamyślam się po samo dno, a żadna myśl nie
Dobra.
Na dnie jest przewodniczący jury.
cieszy mnie. Zabij mnie, nim ona to zrobi.
Byliście umówieni?
Byliście umówieni? Państwo się znają?
Jest. Brawo ten pan, brawo.
Brawo ten pan!
Pan to... Niech on już zostanie, dobrze? Będę się pewniej czuł.
Żarty żartami.
Żartami, ale w Gdańsku to ty się, Kuba, nie pokazuj.
Pięć.
Look so stupid me, baby, oh, oops, I did it again. I play with your heart, get lost through the game. Ooh, baby, baby, oops, you think I'm in love, but I sent from above.
Cztery.
Why can't I breathe? Still I see death on the table. Try to move, I'm not able to do the.
Powiem ci coś nowego. Są na tym świecie rzeczy, które się nawet filatelistom nie śniły.
Trzy.
Nad jeziorem zwykłe nic. Dary, dary losu. Gdy nie czujesz ich, to nie ma po co żyć.
Dobra, dziękujemy.
Bo nam zaraz śmiertelnie autor zejdzie.
Ta piosenka ma wzbudzać w ludziach pozytywne emocje.
Dwa.
Fallen, fallen auf die Erde. Baum und Zaun und Lampe, alles weiß und gut. Ja, ich liebe Lisol. Kukucha, kukucha, ja.
Jeden.
Jestem na nie.
Ela?
Nie, niestety.
Ale dlaczego?
No, no. Ja byłem na tak, niech oni ci wytłumaczą.
Bo jestem rudy?
Nie, nie wiedzieliśmy o tym.
Nie, nie wiedzieliśmy.
Widzicie? Podli jesteście, podli. Tylko dlatego, że...
Nie! Cztery razy! Cztery razy! Cztery razy!
Rudy się nie dostał!
Cztery razy to Jaro! Mateusz! Udało się! Mateusz! Udało się!
Nie dostał się.
Czwarta edycja! Stary! Kuba jest super, jest na tak, wszystko w porządku. Ela powiedziała, że mam dobre warunki głosowe, ale no wiecie, Zyskiński trochę na nie, ale on jest, wiecie, kiepski. No i powiedziałem, że pomagał mi z tekstem.
Umysłowo chory.
Najważniejszy jest Kuba.